Cześć wszystkim, witam w Papa's Taco Mia To Go, odcinek czwarty. Jak odcinek czwarty, to i dzień czwarty, tak. Jakby się nie wylosował poprzedni odcinek na koledze, mielibyście dzisiaj dopiero odcinek pierwszy, a tak macie już odcinek czwarty. Dobra, w sklepie mam 38 dolców, to nic nie kupiłem, więc nie przedłużając lecimy YGP. I co jeszcze? Ryż. Dobra. Klienci sobie stoją, pewnie kiedyś przyjdą. Mamy zamówienie specjalne, tak. Dobra, to weźmiemy kurczaka, wołowinę i jeszcze jednego kurczaka, bo pewnie YGP zamówi kurczaka dokładnie. JP chyba ciebie nie ma, nie. Ciebie chyba nie ma w normalnej Taco Mia, nie? Chyba ciebie nie ma w normalnym Taco Mia. Ja już nie pamiętam, już nie. I nie będzie potwierdzenia, ani zaprzeczenia. Dobra. Jest Kingsley, Kingsley, ciebie nie było, nie? No nie było cię, nie. Chicken cream, ok. Teraz mi pokazuje, że tutaj zamówienie specjalne, tak, ale już. No tą eskę to chyba każdy widzi, nie? Chyba że ktoś faktycznie nie widzi tej eski. W ogóle widzę, że jak w innych papasach mam, no tutaj widzę to, co tutaj, nie? To, co widzę tutaj na zamówieniu. Ciężko mi teraz pokazać, o, nożem pokażę. Tutaj ma SK, tak? Na przykład w Moczarze to widać zamówienie specjalne takie samo jak tutaj, a tutaj widać SK na gwiazdce, tutaj widać zamówienie specjalne, nazwę tego zamówienia specjalnego, nie? Dobra. Kto przyszedł? Zoe. To w takim razie wołowina idzie się z nami żegnać, tak? Bo Zoe zamawia kurczaka, nie? Zoe zamawia kurczaczka. Ryż pierwszy. Potem fryteczki. Następne pomidorki. Znowu ryż. W tym zamówieniu jest taka kombinacja, że powtarzają się dwa składniki. Mam nadzieję, że nie zagłuszam nic. No właśnie.
To jeszcze inaczej to zrobiłem. 4 klientów dziennie? Nie, bo on nie jest closerem. On nie jest closerem. Closerzy jeszcze nie przyszli po raz drugi, bo nawet pierwszy tydzień nie zleciał. Okej. No dobra, chipsy jeszcze się będzie ćwiczyć i ćwiczyć. Dalej to jest sałatka, ten pomidorki. Ten znowu ten kwaśny ten, nie? Znowu o tym zapomniałem. No póki nie będę zmieniał obowiązków, to ja będę o tym zapominał na pewno. Ale no. Ty jesteś piąty. No teraz już zdążyłem zaraz przyjść tutaj na czas. Chyba nie mogę zmienić, jak już się sypie. No dobra. 140% punktów z tego było jako bonus. Dwie wołowiny mam, a jedną wstawiłem, dobra. To zaczniemy od closera. Od closera. Nie trzeba już. Jak tam Alan? O, to jest najładniejsze zamówienie, jakie mi wyszło do tej pory. No to jest kurczak.
Dobra, Zoe przeżyje. Nie będę już tego wymieniał. Szkoda mi punktów za czekanie. No i tak bym stracił punkty albo za czekanie, albo za build. Jeszcze bardziej bym coś stracił na pewno. 7 minut. No. Jakby dłużej poczekała, to może by nawet gwiazdki nie dała. Sałateczka i potem kwaśna śmietana. Ile to jest w ogóle chipsów? Widzę kółeczek. 5 jeszcze do odblokowania. No szkoda, że nie wymyślili jakby opcji wyrzucania tego. Można byłoby wtedy poprawić i z tego mieć 100% w sumie zawsze. Dobra. Czyli najładniej dzisiaj nam wyszło u Alana, tak? 1%. Sausage, spin sausage. Aha, to jest tak. Nie ma Foodiniego i wszystko jest... Znaczy klient jest tam, gdzie był, znaczy nasz pracownik. Za to te kółeczka tej żarówki są po drugiej stronie niż w tych papaskach, które znamy. I znamy tę gierkę, nie? Do zobaczenia w kolejnych odcineczkach. Cześć!